Czy zdarzyło ci się, że choć mówiłeś mądrze i spokojnie, ludzie i tak cię ignorowali? Masz argumenty, masz rację, ale druga strona zachowuje się tak, jakbyś mówił do ściany. Wielu sądzi, że szacunek zdobywa się siłą głosu, że trzeba krzyczeć, uderzać pięścią w stół i dominować rozmowę, ale prawda jest zupełnie inna. Największa siła nie tkwi w krzyku, lecz w słowach wypowiedzianych spokojnie, prosto i z pewnością. To nie głośność zmienia rozmowę, ale precyzja zdań, które potrafią uderzyć w samo sedno. Wyobraź sobie, że wchodzisz na spotkanie, w rodzinny spór albo zwykłą codzienną rozmowę i jednym zdaniem sprawiasz, że inni milkną i zaczynają cię słuchać. Bez złości, bez podnoszenia głosu, tylko z mocą, która płynie z twojej postawy. Właśnie o tym będzie ten materiał. Pokażę ci frazy, które mają ogromną moc. Frazy, które sprawiają, że ludzie zaczynają traktować cię poważnie. Stoicy rozumieli to doskonale. Epiktet przypominał, że nie to, co się dzieje, jest najważniejsze, ale to, jak na to odpowiadamy. A odpowiedź nie musi być gniewna, by była skuteczna. Marek Aureliusz potrafił prowadzić imperium, nie tracąc spokoju, bo wiedział, że prawdziwy szacunek rodzi się z jasności i samokontroli. Numer jeden. Rozumiem twój punkt widzenia, ale mam inne zdanie. To zdanie wydaje się zwyczajne, a jednak działa jak tarcza i miecz jednocześnie. Ono pokazuje, że potrafisz słuchać, że nie lekceważysz rozmówcy, ale jednocześnie wyznaczasz granice. W tym jednym zdaniu jest ukryty ogromny szacunek. Dla drugiej osoby i dla samego siebie. Wyobraź sobie spotkanie w pracy. Ktoś przedstawia pomysł, który jest pełen błędów. Zamiast powiedzieć „to bzdura” albo milczeć, patrzysz spokojnie i mówisz: rozumiem twój punkt widzenia, ale mam inne zdanie. W tej chwili odbierasz rozmówcy argument siły i pokazujesz, że masz własny osąd. Nie atakujesz, nie obrażasz, a jednocześnie wyrażasz stanowczość. Stoicy nazywali to oddzielaniem emocji od oceny. Nie musisz udowadniać, że jesteś mądrzejszy. Wystarczy, że pokażesz, że potrafisz samodzielnie myśleć. I właśnie dlatego ta fraza działa. Unikasz bezpośredniego konfliktu, a mimo to zostawiasz ślad w umyśle drugiej osoby. Bo każdy, kto ją usłyszy, wie, że rozmawia z kimś, kto nie daje się zastraszyć. Numer dwa. Nie uważam tego za właściwe. To zdanie jest krótkie, ale niezwykle mocne. Nie tłumaczy się, nie rozwleka, nie daje miejsca na kpinę. Ono jasno wyznacza granice.
Pomyśl o sytuacji, gdy ktoś żartuje w sposób, który cię obraża, albo mówi coś, co przekracza granice przyzwoitości. Większość osób śmieje się nerwowo albo milczy, żeby nie wyjść na przewrażliwionych. Ty możesz spojrzeć prosto w oczy i spokojnie powiedzieć: nie uważam tego za właściwe. Nie musisz krzyczeć ani się złościć. Wystarczy ton opanowany i pewny. Seneka pisał, że kto szanuje siebie, będzie szanowany przez innych. To zdanie jest właśnie tym prostym aktem szacunku wobec samego siebie. Bo gdy pokazujesz, że masz swoje granice i nie boisz się ich bronić, inni zaczynają traktować cię poważniej. A co najważniejsze, nie wdajesz się w kłótnie, nie obniżasz poziomu rozmowy, tylko jasno stawiasz granice. Numer trzy. Porozmawiajmy wtedy, gdy możemy zrobić to z szacunkiem. To zdanie jest jak wyłączenie ognia w rozmowie, która zaczyna się palić. Kiedy druga osoba podnosi głos, przerywa ci albo celowo prowokuje, najłatwiej jest odpowiedzieć tym samym. Ale w ten sposób tylko dolewasz oliwy do ognia. Jeśli jednak zatrzymasz się i spokojnie powiesz, porozmawiajmy wtedy, gdy możemy zrobić to z szacunkiem, cała dynamika się zmienia. To nie jest ucieczka, to nie jest kapitulacja, to jest przejęcie kontroli. Ty wyznaczasz zasady rozmowy. Ty pokazujesz, że nie pozwolisz, by dyskusja toczyła się w atmosferze krzyku i braku szacunku. Wyobraź sobie kłótnię w rodzinie. Ktoś krzyczy, przerywa ci, nie daje dojść do słowa. Ty oddychasz, patrzysz spokojnie i mówisz, porozmawiajmy wtedy, gdy możemy zrobić to z szacunkiem. Cisza, jaka często następuje po tych słowach, ma w sobie wielką moc, bo nagle okazuje się, że to nie ty jesteś osobą wybuchową, to nie ty podnosisz głos, to ty jesteś tym, który umie zachować spokój. Epiktet powtarzał, że nie możemy kontrolować zachowań innych, ale zawsze możemy kontrolować swoją odpowiedź. A ta fraza jest dokładnie tym, kontrolą siebie i jednocześnie lekcją dla drugiej osoby. Uczysz ją, że rozmowa z tobą wymaga poziomu. Numer cztery. Wolę nie kontynuować tej rozmowy. To zdanie działa jak zamknięcie drzwi, kiedy w pokoju robi się duszno. Nie jest ucieczką, jest świadomym wyborem, by nie marnować swojej energii na coś, co nie ma sensu. Czasem zdarza się, że ktoś kłóci się tylko po to, żeby kłócić się dalej. Temat nie ma znaczenia, liczy się jedynie zwycięstwo albo pokazanie wyższości.
W takich momentach żadna mądra odpowiedź nie ma szans. Dlatego najlepszym rozwiązaniem jest nie grać w tę grę. Wyobraź sobie sytuację w pracy, kiedy kolega zaczyna cię prowokować, podważa każde twoje zdanie i nie słucha odpowiedzi. Zamiast udowadniać mu swoją rację w nieskończoność, możesz spokojnie powiedzieć: wolę nie kontynuować tej rozmowy. Te słowa odbierają mu całą satysfakcję, bo jego celem było wciągnięcie cię w konflikt, a ty pokazujesz, że twoje poczucie spokoju i własnej wartości jest cenniejsze niż wygrana w jałowej dyskusji. Marek Aureliusz pisał, że najlepszą zemstą jest być innym niż ten, który wyrządził ci krzywdę. I właśnie o to tu chodzi. Nie dajesz się sprowadzić na poziom osoby, która żyje kłótnią. Zamiast tego pozostajesz ponad tym. I właśnie za to inni zaczynają cię szanować. Numer pięć. To twoja opinia i ją szanuję, ale mam własne zdanie. Ta fraza łączy w sobie dwa elementy: uprzejmość i stanowczość. Pokazujesz, że nie zamykasz się na to, co ktoś mówi, że potrafisz słuchać, ale jednocześnie jasno zaznaczasz, że nie dasz się wciągnąć w cudzy tok myślenia. Wyobraź sobie rozmowę z kolegą, który próbuje przekonać cię do poglądu politycznego, którego nie podzielasz. Zamiast wdawać się w niekończącą się dyskusję, możesz spokojnie powiedzieć: to twoja opinia i ją szanuję, ale mam własne zdanie. W tej chwili kończysz presję, a jednocześnie nie niszczysz relacji. Seneka pisał, że niewola wobec cudzych opinii jest najgorszym więzieniem. Właśnie dlatego ta fraza jest tak ważna. Przypomina, że możesz szanować innych, nie rezygnując ze swojego myślenia. A to budzi ogromny szacunek, bo ludzie szybko wyczuwają, czy ktoś mówi to, co naprawdę myśli, czy tylko powtarza cudze słowa. Numer sześć. Nie zgadzam się i mam ku temu powody. To zdanie jest mocniejsze niż zwykłe nie zgadzam się. Ono pokazuje, że twoja postawa nie jest kaprysem ani chwilową emocją. Mówisz jasno, mam powody. Nie musisz od razu ich wymieniać. Sama forma zdania daje sygnał, że twój sprzeciw ma fundament. Pomyśl o sytuacji w pracy, gdy ktoś naciska, byś zgodził się na decyzję, która nie jest dobra ani dla ciebie, ani dla zespołu. Jeśli odpowiesz, nie zgadzam się i mam ku temu powody, to momentalnie zmieniasz ton rozmowy.
Nikt nie może ci zarzucić, że odrzucasz coś dla samego sprzeciwu. Ty pokazujesz, że stoi za tym coś więcej. Logika, doświadczenie, fakty. Epiktet przypominał, że mądrość polega na odróżnianiu tego, co leży w naszej mocy, od tego, co nie należy do nas. A twoje mam powody jest dowodem, że nie działasz pod wpływem impulsu, tylko z poczuciem odpowiedzialności. To sprawia, że inni zaczynają brać twoje słowa poważniej. Numer siedem. Możesz widzieć to inaczej. Ja pozostanę przy swoim. Ta fraza to mistrzostwo w zachowaniu spokoju tam, gdzie inni próbują cię zmusić do zmiany zdania. Ona mówi, masz prawo do swojego myślenia, ale ja też mam swoje. To nie jest zamykanie się, to jest wolność wyboru. Wyobraź sobie rozmowę w rodzinie, gdy ktoś naciska, wszyscy uważają, że powinieneś zrobić tak i tak. Ty patrzysz spokojnie i odpowiadasz, możesz widzieć to inaczej, ja pozostanę przy swoim. To natychmiast kończy presję, bo pokazujesz, że nie boisz się iść wbrew większości. Marek Aureliusz pisał, że człowiek, który idzie za tłumem, gubi siebie, a ten, który idzie własną drogą, odnajduje wolność. I właśnie ta fraza daje ci tę wolność, niezależność od cudzych oczekiwań. Ludzie mogą się z tobą nie zgadzać, ale nie mogą nie szanować twojej odwagi. Numer osiem. Nie życzę sobie tego tonu. To zdanie jest krótkie, ale działa jak błyskawica w rozmowie. Nie tłumaczysz się, nie wdajesz w szczegóły, jasno pokazujesz, że nie akceptujesz braku szacunku. I co najważniejsze, robisz to spokojnie, bez podnoszenia głosu. Wyobraź sobie sytuację, gdy ktoś w pracy albo w domu zaczyna mówić do ciebie w sposób agresywny. Zamiast odpowiadać tym samym albo uciekać w milczenie, patrzysz spokojnie i mówisz: nie życzę sobie tego tonu. W tej chwili druga osoba czuje, że przekroczyła granicę. To nie ty wyglądasz na słabego, to ona zostaje zdemaskowana. Seneka pisał, że godność to tarcza, której nikt nie może ci odebrać, jeśli sam jej nie porzucisz. A ta fraza jest właśnie tarczą. Pokazujesz, że twoja godność jest dla ciebie ważniejsza niż chwilowe emocje drugiej osoby. Numer dziewięć. Zatrzymajmy się na faktach. To zdanie wyciąga rozmowę z bagna emocji i kieruje ją z powrotem na twardy grunt. Manipulatorzy często próbują mieszać w głowie, wplatają insynuacje, plotki, wyciągają przeszłość, żeby tylko odciągnąć uwagę od prawdy. A ty możesz wtedy spokojnie powiedzieć: zatrzymajmy się na faktach. Wyobraź sobie, że ktoś oskarża cię w pracy o coś, na co nie ma żadnych dowodów. Albo w domu bliska osoba próbuje ci wmówić rzeczy, których nigdy nie zrobiłeś. Ty odpowiadasz: zatrzymajmy się na faktach.
I nagle okazuje się, że to nie ty jesteś w defensywie, ale druga strona musi się tłumaczyć, bo nie ma twardych argumentów. Epiktet przypominał, że mądry człowiek zawsze pyta, czy to jest prawdziwe? To zdanie właśnie do tego sprowadza rozmowę, do tego, co można udowodnić, a nie do tego, co ktoś sobie wyobraża. A ludzie, którzy boją się prawdy, najbardziej boją się tego zdania. Numer dziesięć. Zakończmy tę rozmowę teraz, zanim powiemy coś, czego będziemy żałować. Ta fraza pokazuje nie tylko twoją siłę, ale i dojrzałość, bo łatwo jest brnąć w kłótnię, aż słowa stają się ostrzami, które ranią obie strony. Trudniej jest zatrzymać się w odpowiednim momencie. Wyobraź sobie partnera, z którym kłócisz się coraz mocniej. Głos rośnie, atmosfera się zagęszcza, padają słowa, które bolą. Ty wtedy mówisz, zakończmy tę rozmowę teraz, zanim powiemy coś, czego będziemy żałować. To zdanie działa jak hamulec bezpieczeństwa. Pokazuje, że widzisz konsekwencje i że cenisz spokój bardziej niż zwycięstwo w sprzeczce. Marek Aureliusz pisał, że człowiek silny potrafi zatrzymać się wtedy, gdy inni pędzą w gniewie. To zdanie jest właśnie tym zatrzymaniem, wyborem mądrości ponad emocje. I choć druga osoba może się buntować, w głębi duszy zaczyna czuć do ciebie respekt, bo widzi, że nie dasz się ponieść burzy. Numer jedenaście. Nie zamierzam przekraczać swoich granic. To zdanie brzmi spokojnie, ale w nim kryje się ogromna siła. Pokazuje, że wiesz, gdzie kończy się twoja cierpliwość, twoja energia i twoja godność. Granice są jak niewidzialne ogrodzenie. Jeśli ich nie postawisz, inni będą wchodzić coraz dalej. A gdy powiesz jasno, nie zamierzam przekraczać swoich granic, druga osoba czuje, że trafiła na kogoś, kto zna swoją wartość. Wyobraź sobie znajomego, który ciągle oczekuje, że będziesz mu pomagać kosztem siebie. Albo szefa, który próbuje zrzucać na ciebie coraz więcej pracy bez zapłaty. Gdy w końcu powiesz, nie zamierzam przekraczać swoich granic, to zdanie działa jak zatrzymanie lawiny. Nagle okazuje się, że nie jesteś już osobą, którą można bez końca wykorzystywać. Stoicy podkreślali, że człowiek powinien znać swoją miarę. Marek Aureliusz pisał, że kto pozwala innym przekraczać swoje granice, sam oddaje im swoją wolność. A twoje słowa przypominają, że wolność zaczyna się tam, gdzie kończy się uległość. Numer dwanaście. To nie jest dla mnie sprawa priorytetowa. To zdanie jest eleganckim sposobem na odzyskanie czasu i energii.
Ludzie często próbują wciągać cię w swoje dramaty, spory albo tematy, które nie mają dla ciebie wartości. Zamiast tłumaczyć się godzinami, możesz spokojnie powiedzieć, to nie jest dla mnie sprawa priorytetowa. Wyobraź sobie współpracownika, który chce, żebyś angażował się w projekt, który nie ma żadnego sensu. Albo kogoś z rodziny, kto ciągle powtarza te same konflikty sprzed lat. Twoja odpowiedź: to nie jest dla mnie sprawa priorytetowa. Jasno pokazuje, że wybierasz, gdzie kierujesz swoją energię. Epiktet przypominał, że największym skarbem człowieka jest jego uwaga, to, na czym skupia myśli. Jeśli dasz ją każdemu i wszystkiemu, zostaniesz z pustymi rękami. Dlatego to zdanie jest tak silne. Pokazuje, że twoja uwaga należy do ciebie, a nie do innych. Numer trzynaście. Szanuję siebie zbyt mocno, by brać w tym udział. To zdanie działa jak tarcza, która zatrzymuje każdą próbę wciągnięcia cię w coś, co narusza twoją godność. Nie musisz atakować, nie musisz krzyczeć. Ty po prostu mówisz. Szanuję siebie zbyt mocno, by brać w tym udział. I nagle rozmowa się kończy, bo druga strona nie ma już argumentu. Wyobraź sobie sytuację, gdy ktoś namawia cię do plotkowania, do obgadywania innych albo do nieuczciwego zachowania. Zamiast tłumaczyć się i usprawiedliwiać, spokojnie mówisz: szanuję siebie zbyt mocno, by brać w tym udział. To zdanie odcina cię od manipulacji i pokazuje, że twoja godność jest nienaruszalna. Seneka pisał, że człowiek, który sam siebie nie szanuje, nigdy nie będzie szanowany przez innych. A ta fraza jest żywym dowodem na to, że wiesz, ile jesteś wart. Numer czternaście. Nie dam się wciągnąć w tę grę. To zdanie jest jak odcięcie sznura, który miał cię uwiązać. Manipulatorzy często próbują prowokować, stawiać pułapki słowne, zmuszać cię do reakcji, żeby przejąć kontrolę. Ale kiedy spokojnie powiesz, nie dam się wciągnąć w tę grę, pokazujesz, że widzisz ich taktykę i nie zamierzasz w niej uczestniczyć. Wyobraź sobie kogoś, kto próbuje cię obrazić, licząc, że wybuchniesz i stracisz panowanie nad sobą. Ty patrzysz spokojnie i odpowiadasz, nie dam się wciągnąć w tę grę. W tej chwili odbierasz mu całą moc, bo jego plan opierał się na twojej reakcji. Epiktet powtarzał, że to nie rzeczy nas ranią, ale nasza reakcja na nie.
Ta fraza jest praktycznym zastosowaniem tej mądrości. Nie pozwalasz, by cudze sztuczki miały nad tobą władzę. Numer piętnaście. Mój spokój jest ważniejszy niż ta dyskusja. To zdanie brzmi jak manifest człowieka, który zna swoją wartość. Często próbujemy wygrać każdą rozmowę, udowodnić swoją rację, nie dać się pokonać, ale w ten sposób tracimy to, co najcenniejsze – spokój. Wyobraź sobie, że ktoś próbuje ciągnąć kłótnię godzinami, aż oboje jesteście zmęczeni i rozdrażnieni. Ty zatrzymujesz się i mówisz: mój spokój jest ważniejszy niż ta dyskusja. W tej chwili odbierasz konfliktowi całą siłę. Pokazujesz, że twoim celem nie jest udowodnienie czegokolwiek, ale ochrona siebie. Marek Aureliusz pisał, że kto panuje nad sobą, jest silniejszy niż ten, kto zdobywa miasta. Twoje słowa są właśnie takim dowodem panowania nad sobą. Wybierasz spokój ponad zwycięstwo. Numer szesnaście. Twoje słowa mnie nie definiują. To zdanie jest niczym tarcza, która odbija każdy atak. Ile razy w życiu słyszymy słowa, które mają nas zranić, podciąć skrzydła, odebrać poczucie własnej wartości, ale kiedy spokojnie powiesz, twoje słowa mnie nie definiują, odzyskujesz całą moc, jaką ktoś próbował ci odebrać. Wyobraź sobie szefa, który krytykuje cię niesprawiedliwie, albo znajomego, który rzuca w twoją stronę złośliwości. Twoja odpowiedź, twoje słowa mnie nie definiują, zamyka temat, bo pokazujesz, że znasz swoją wartość i że nie oddasz jej w cudze ręce. Seneka przypominał, że opinie innych są tylko hałasem, jeśli nie pozwolimy im wejść do naszego wnętrza. A ta fraza jest właśnie tym, bramą, którą zamykasz na kłódkę. Teraz znasz szesnaście fraz, które mogą całkowicie zmienić sposób, w jaki ludzie cię traktują. Nie potrzebujesz krzyku, nie potrzebujesz gniewu, potrzebujesz spokoju i jasności. Każde z tych zdań jest jak mały klucz, który otwiera drzwi do szacunku, twojego własnego i tego, który okazują ci inni. Stoicy uczyli, że prawdziwa siła rodzi się ze spokoju, a prawdziwy szacunek z jasności. I właśnie dlatego te proste słowa działają mocniej niż jakikolwiek krzyk. Pamiętaj, nie jesteś słaby, gdy wybierasz spokój. Nie jesteś tchórzem, gdy kończysz bezsensowną dyskusję. Jesteś człowiekiem, który zna swoją wartość i nie oddaje jej nikomu, bo w świecie, w którym wielu próbuje zagłuszać innych, prawdziwą potęgą jest ten, kto potrafi mówić mało, ale tak, że słuchają wszyscy.